Cześć, ja jestem Martyna i zapraszam Was na kolejny reading vlog na moim kanale. Będzie to taki dzień z życia, dzień z życia i troszkę, bo dzisiaj mamy sobotę wieczór, ja właśnie pakuję się na wyjazd do Poznania, do którego jutro jadę, ponieważ mam przyjemność być częścią zespołu organizującego wydarzenia Hot Coffee Book Club. No i jutro właśnie miejsce ma trzecie wydarzenie właśnie w Poznaniu. No i pomyślałam, że może warto nagrać z tego reading vlog i pokażę Wam, jakie książki ze sobą zabieram. Między innymi zabieram ze sobą książkę Moniki Kowaleczko-Szumowskiej i jest to Galop 44. Do czytania tej książki szykowałam się już chyba od roku, w sensie szykowałam, po prostu wiedziałam, że chcę ją przeczytać od roku. Znalazłam ją sobie na Vinted za jakieś tam kilkanaście złotych, no i ona tak w tych moich ulubionych na samym dnie już tam od dawna, od dawna czekała, aż ją kupię. No i w końcu doczekała się swojego momentu, więc zabieram ją ze sobą. Tutaj mamy historię dwóch braci. Jeden jest 13-letni, drugi jest 16-letni, jeśli nic nie mylę. Jest to Mikołaj i Wojtek, którzy mają taką dosyć skomplikowaną relację i chyba jak to w większości rodzeństw wygląda, nie mają oni takiej super przyjacielskiej relacji, tylko właśnie taką bardziej, w której sobie dokuczają, nie chcą spędzać ze sobą czasu, różnią się na tyle, że irytują się nawzajem. No wiecie, taka para typowych, stereotypowych braci. No i oni pewnym zbiegiem okoliczności przenoszą się w czasie, znajdują takie miejsce, które pozwala im przenieść się w czasie właśnie do dni Powstania Warszawskiego. I ja zaczęłam czytać już sobie tą książkę. Nie ukrywam, że już gdzieś tam na początku jestem. Co prawda niedużo, bo jakieś tam... No tak naprawdę doszłam do momentu, poznałam chłopców, dowiedziałam się właśnie, jak wygląda ich relacja. Dowiedziałam się, że ich rodzice wyjeżdżają właśnie na jakiś tam wyjazd służbowy, no i oni zostają sami w domu z listą obowiązków, które mają wykonać, no i że należą do takiej rodziny, która właśnie bardzo ceni sobie Powstanie Warszawskie, więc w dniu jego święta na liście właśnie mają od rodziców zapisane, że mają się wybrać na świętowanie do Muzeum Powstania Warszawskiego w Warszawie. No i oni będąc tam, buszując sobie po tym muzeum, <laughs> przepraszam, jest już dosyć późno, więc delikatnie jest mi ciężko zebrać myśli. Znajdują oni taki kanał, który prowadzi właśnie z ekspozycji muzeum do tego prawdziwego świata w czasach, który się dzieje w czasach Powstania Warszawskiego właśnie. I tutaj mam taki pierwszą moją taką myśl, dlaczego oni chcą tam przejść do tego świata? No bo to jednak, gdybym ja miała możliwość przejść tam na drugą stronę i wciąż zagrażałyby mi takie same rzeczy, jakie zagrażały ludziom, którzy walczyli w tym powstaniu i walczyli raz, że za ojczyznę, dwa, że o swoje życie, no to raczej bym się nie zdecydowała, nie wiem, może to nie może to godzi jakoś w moją postawę patriotyczną, ale raczej nie zdecydowałabym się, żeby przejść na drugą stronę właśnie tego przejścia i no po prostu bałabym się i wydaje mi się, że chyba większość z nas nie zdecydowałaby się, żeby tak po prostu z ciekawości sobie tam przejść. Więc tutaj bardzo ciekawi mnie, co 13-latek i 16-latek mają do roboty właśnie w czasach Powstania Warszawskiego, żyjąc w naszych ówczesnych czasach. No i jak właśnie potoczą się te ich losy tam i jak to będzie wyglądało i na jakich zasadach w ogóle będzie działał ten świat i czy coś im tam będzie grozić, czy oni może będą tylko obserwatorami tam, czy nawiążą jakieś takie prawdziwe relacje, przyjaźnie, bo właśnie ta książka też w opisie mówi, że tutaj dużo będzie się skupiało fabuły na ich relacji, na odnalezieniu miłości, przyjaźni, poznaniu, z czym się wiąże męstwo. Także no, chyba raczej dowiemy się później, na jakiej zasadzie działa to przejście i ten świat. Także jestem bardzo ciekawa tej książki. Zasapałam się. Tutaj jest taki ładny napis: dwaj bracia, dwa światy, jedno powstanie. Także naprawdę jestem bardzo ciekawa tej książki i zobaczymy się później w update'cie i dowiecie się, co o niej myślę. Drugą książką, którą czytam aktualnie, to Atomowe nawyki Jamesa Cleara. Uznałam, że muszę w końcu sięgnąć po tą książkę, bo ja w którymś tagu Wam ją polecałam, że prawdopodobnie może być dobrą, dobrą lekturą, więc stwierdziłam, że nie mogę być gołosłowna i muszę się w końcu za nią zabrać. Jestem na samym początku, bo chyba jestem na 58 stronie. No i na początku mamy taki rozdział wprowadzający nas w to, czym jest w ogóle nawyk, jak się go buduje, z czego on się składa, które części, to tak raczej krótko zostało wprowadzone, które części mózgu odpowiadają za zabudowanie tych nawyków, jak to się wiąże w ogóle z naszymi przodkami. No po prostu taka techniczna strona budowania nawyków została tutaj wyjaśniona. Jest ona napisana na pewno takim językiem bardzo przystępnym. Nie trzeba być żadnym specjalistą, jeżeli chodzi o, nie wiem, o psychologię, czy właśnie o neurobiologię, czy cokolwiek w ogóle. Jest to raczej książka napisana tak, aby mogła ona trafić do mas i żeby jak największa liczba osób mogła z niej skorzystać. Tak jak wspomniałam, ja na razie jestem na tym etapie, gdzie dowiaduję się, jak budujemy nawyk, z czego on się składa i na początku właśnie dostałam informację, że każdy nawyk powstaje na bazie czterech takich elementów i to jest sygnał, pragnienie, reakcja i nagroda, czyli sygnał Coś, co się dzieje wokół, czyli na przykład coś nas zestresuje w pracy. Pragnienie to jest chęć jakby naprawienia tej sytuacji lub wyjścia z niej, wydostania się z niej. Reakcja, no to to jest to, co mamy w nawyku, żeby robić, czyli na przykład w tej stresującej sytuacji, na przykład sięgnięcie po telefon i scrollowanie social mediów, czy na przykład papieros. No i nagroda, no to to jest właśnie to uwolnienie tego stresu, czy tej potrzeby, którą wygenerował ten sygnał, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. No i właśnie na podstawie takich schematów dowiaduję się, jak ten nawyk powstaje, co mamy zrobić, powoli już jest wprowadzane, co mamy zrobić, żeby budować nowy nawyk. Jest też informacja o tym, co zrobić, żeby tych złych nawyków się wyzbywać, jak budować sobie otoczenie i czym się otaczać i co robić w takim życiu na co dzień, co robić, żeby się pozbywać tych złych nawyków lub budować nowe. Łatwiej jest oczywiście budować nowe nawyki niż pozbywać się tych złych i też jest właśnie wytłumaczone, dlaczego właśnie tak jest. Także naprawdę bardzo ciekawe, pochłaniam ją dosyć szybko. Wydaje mi się, że mogę jej nie skończyć w ciągu tego reading vloga, chociaż nie wiem, to zależy, na co będę miała ochotę jutro podczas wyjazdu i podczas mojego pobytu w pociągu w drodze do Poznania, bo wybieram się tam właśnie pociągiem. Także w zależności na co będę miała ochotę, no to jedną z nich przeczytam całą i pewnie którąś jeszcze troszkę pocisnę do przodu. Oczywiście dalej słucham w audiobooku Bena Ashwooda, ale jak niewiele się zmieniło od poprzedniego vloga, kiedy o tym mówiłam, bo nie mam za dużo takich aktywności w ciągu dnia, żeby właśnie słuchać książek w audiobooku, więc nie posunęłam się zbytnio do przodu, więc nie będę nawet zabierać Wam czasu, żeby o tej książce kolejny raz opowiadać, więc no pewnie już o niej opowiem w podsumowaniu czytelniczym stycznia. Także ja zabieram się do pakowania, szykuję się już na jutro i zapraszam Was na przebitki, które na pewno zobaczycie z wydarzenia i do zobaczenia później. Jestem już w Poznaniu. Spoko, bo to jest moja pierwsza wizyta w tym mieście i fajnie, że jestem tak wcześnie, bo bardzo lubię odwiedzać nowe miasta. Jak jest wcześnie rano, jest bardzo mało ludzi i taki jest zupełnie inny klimat danej miejscowości, więc spoko. I znalazłam już jedną księgarnię, w sensie minęłam już jedną księgarnię, do której wiem, że chciałabym wejść. Przepraszam, że tak sapię, ale spieszę się dosyć. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze do niej wejść, bo na witrynce już z daleka widziałam książki, które mnie interesują, także mam nadzieję, że zdążę.
Hej, wybaczcie mi to, jak wyglądam i te dźwięki w tle, bo prawdopodobnie słyszycie myjący się Thermomix. Dopiero co wróciłam z Poznania, totalnie padam na twarz, ale jeszcze chciałam domknąć tego vloga i już tego nie przedłużać. Zdążyłam się tylko wykąpać, dlatego właśnie wyglądam, jak wyglądam. Udało mi się skończyć tylko Galop 44. Mam parę zarzutów do tej książki. Mam wrażenie, że tutaj autorka tak jakby nie mogła zdecydować się, czy to ma być książka dla dorosłych, czy może raczej dla młodszych. Z tego, co się dowiedziałam, to ona raczej tworzy literaturę dla młodzieży i dla dzieci. Pierwszy mój zarzut taki jest ten dysonans pomiędzy właśnie tym, czy ta książka miała być dedykowana dorosłym, czy właśnie raczej młodszym, bo mamy tutaj młodych bohaterów, którzy mają 13 i 16 lat. I tak też prowadzona jest ta fabuła, aby była ona zachęcająca dla młodego czytelnika, czyli raczej opis ich emocji, tego, co czują, co myślą i tego, co doświadczają wokół. Nie jest zbyt skomplikowany, nie zagłębiamy się w to jakoś mocno. Mi osobiście tego tutaj brakowało, żeby bardziej ze strony takiej emocjonalnej i właśnie od strony bohaterów poznać tą historię, ale być może to też jest moje złe nastawienie, chociaż naprawdę no, tył książki sugeruje, że w powstańczej Warszawie chłopcy poznają na przemian smak zwycięstwa i gorycz porażki. Dowiadują się, czym jest męstwo, przyjaźń i wielka miłość. No i mi tutaj właśnie zabrakło tego, co Wam tu przed chwilą przeczytałam. Mamy tutaj bardzo dużo historycznych opisów. W ogóle super, że książka jest napisana na podstawie postaci, które istniały, na podstawie faktów historycznych, więc tutaj oczywiście to jest mega na plus, natomiast sugerując się opisem, można było oczekiwać, że jednak tych wątków, relacji, przyjaźni, miłości będzie tutaj więcej, a tak naprawdę przez całą książkę ci bracia nie za wiele spędzają ze sobą czasu. Zastanawiam się, czy to nie jest spoiler. No raczej nie, nie mówię Wam, co się dzieje. No natomiast brakowało mi tego. Liczyłam właśnie, że będę mogła spojrzeć na tą miłość pomiędzy braćmi i to, jak oni z tej takiej relacji niezbyt dojrzałej, takiej, wiecie, oni się kochali, ale nie przepadali za sobą i miałam nadzieję, że właśnie będę mogła im towarzyszyć w tym, jak oni odnajdują tą sympatię do siebie i jednak przekonują się o tym, że nie mogą bez siebie żyć i że bardzo się kochają i zależy im na sobie nawzajem.
No i tego tutaj było bardzo mało. Oczywiście były takie wątki przyjaźni z osobami, których oni poznawali właśnie po drugiej stronie w tych czasach Powstania Warszawskiego. No natomiast było tego stosunkowo mało, porównując to do ilości historycznych opisów, które dostajemy w tej książce. Bardzo dużo tutaj jest pokazanej takiej codzienności powstańców, nie tylko ze strony takiej, nazwijmy to, profesjonalnej, wojskowej czy sanitariuszy, ale również zwykłych ludzi, którzy angażują się w to powstanie, jak wygląda ich codzienność i jak to właśnie na nich wpływa, gdzie oni boją się o swoje życie, że nie mają co jeść i że po prostu starają się jakoś przetrwać ten czas. Moim zdaniem zostało to tutaj super przedstawione. Były przedstawione takie taktyczne też podejście do tego powstania, jak oni te działania przeprowadzali i jak to wyglądało. To jest zdecydowanie książka dla osób, które lubią książki historyczne. Jeżeli właśnie tak jak ja liczycie na taką książkę o relacjach miłości i przyjaźni, to raczej to nie jest to, bo ilość tych historycznych informacji, takich no typowo historycznych, jest po prostu tutaj bardzo, bardzo dużo. Sami bohaterowie też nie są wykreowani jakoś bardzo głęboko. Na przykład przeszkadzało mi delikatnie to, że oni nie mają zbyt wielu refleksji na ten temat, co się dzieje, jakim cudem oni trafili tam na teren tego powstania, jak oni mogą podróżować, znaczy podróżować, mogą przechodzić tak naprawdę tym przejściem tam i z powrotem i nie mają na ten temat zbyt wielu refleksji, jakie to będzie miało dla nich skutki, i jak płynie czas po jednej i po drugiej stronie, czy ma to w ogóle ze sobą związek. I jeden z braci w ogóle też, oczywiście na początku książki, zaraz na pierwszych stronach jest wyjaśnione, że on jest takim lekkoduchem i że nie przejmuje się za bardzo tym, co się dzieje wokół i jakie będą konsekwencje jego działania. No natomiast brakowało mi właśnie takiego zastanowienia się w ogóle, hej, co tam z tym moim bratem się dzieje teraz? Czy on jest bezpieczny, czy żyje, czy jeszcze go zobaczę? Bo tutaj mamy prowadzenie narracji z dwóch stron właśnie, ze stron tych dwóch braci, więc jeden jest taki, mam wrażenie, potraktowany odrobinę po macoszemu, bo właśnie bardzo mało widzimy tej jego perspektywy właśnie. Wspomniałam też, że właśnie dużo jest tutaj takich informacji historycznych. I to mi się troszkę kłóci właśnie z tym, co powiedziałam też na samym początku, że wydaje mi się, że to miała być książka raczej dla młodszego czytelnika. I wydaje mi się, że właśnie taki natłok informacji typowo historycznych może odrobinę nudzić takiego młodszego czytelnika, więc to jest właśnie ten mój dysonans, że ja do końca nie wiem, Co było celem tej książki i kto miał być odbiorcą. Czy właśnie ktoś starszy, zainteresowany mocno historią i historią Polski, Powstaniem Warszawskim i tak dalej, czy właśnie może raczej młodszy czytelnik, którego chcemy zachęcić do poznawania tej historii, bo uważam, że to jest akurat dobry sposób, żeby więcej tej historii poznać, żeby zobaczyć tak powiedzmy od środka, jak to wyglądało. Ale z kolei ilość tych informacji wydaje mi się, że może nudzić i może przytłoczyć młodego czytelnika, więc być może po prostu też to nie jest moja książka, może to nie był najlepszy wybór dla mnie. Ja ją oceniłam na 2 gwiazdki na Goodreads. No powiedziałabym, że może takie 2,5, ale 3 na pewno nie. Więc delikatnie no, odbiłam się od tej książki, ale być może jest to też właśnie kwestia mojego nastawienia, że ja oczekiwałam czegoś zupełnie innego niż dostałam w tej książce. Także mam nadzieję, że na podstawie tych moich wątpliwości i sugestii będziecie w stanie sami ocenić, czy to jest coś dla Was, czy może raczej nie. Natomiast jeśli chodzi o atomowe nawyki, to dojechałam do strony 100... Przeczytałam tam 100 ileś stron i bardzo mi się podoba ta książka. Nie zmieniły się moje te pierwsze myśli, którymi się z wami podzieliłam na początku. Uważam, że jest świetnie napisana tak, aby masy mogły czytać tą książkę i z nich korzystać. Wydaje mi się też, że ja nie będę raczej jakoś mocniej Wam opowiadać, co tu się dzieje, znaczy co się dzieje, czego możecie się dowiedzieć w tej książce. Dam Wam tylko po prostu na koniec znać w podsumowaniu czytelniczym miesiąca, czy tak overall, czy ja ją oceniam jakoś super, czy nie i czy będzie w stanie mi pomóc na przykład zmienić jakieś nawyki, bo mam taki cel. Chciałabym się zabrać porządnie na przykład za jogę, za masaże twarzy i mam kilka takich punktów rutyny, które chciałabym, żeby towarzyszyły mi na stałe w moim życiu, więc mam nadzieję, że uda mi się je wdrożyć do życia dzięki tej książce. Ale no wydaje mi się, że nie ma tutaj sensu też zagłębiać się za bardzo nad całością tej książki, nad poszczególnymi rozdziałami i tym, jakie informacje znajdziemy w tej książce, no bo przy książkach typu poradniki właśnie moim zdaniem nie ma to sensu, bo ja i tak Wam nie przedstawię tych informacji tak, żebyście mogli skorzystać z tych porad. Musiałabym na przykład nagrać na ten temat osobny odcinek. No więc to są tego typu książki, gdzie musicie sami po prostu spróbować i zobaczyć, czy Wam takie rady pomogą. I to byłoby już na tyle. Ja poczekam jeszcze troszkę, aż wyschną mi włosy, żeby nie iść spać z mokrymi i nie obudzić się jutro z taką głową. Fun fact, nienawidzę suszyć włosów, więc po prostu zawsze czekam, aż one troszkę przeschną, żeby móc pójść spać spokojnie. Nieważne. Padam, ledwo stoję na nogach. Dziękuję Wam za towarzyszenie mi w tym filmie. Dajcie znać, co ciekawego teraz czytacie i czy może którąś z tych książek już czytaliście. Dzięki bardzo, że jesteście. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!